Cześć kochani, tu Droga Duszy. Zrobimy sobie dzisiaj od rana, bo dzisiaj jeszcze przed pracą postanowiłam Wam zrobić czytanie na tą pełnię w rybach. Dzisiejszą. Także od razu zabieram się <laughs> do pracy przed pracą. Zobaczymy, jaka energia do nas idzie. Jest pełnia w rybach, czyli uczuciowo, emocjonalnie, przepływ też finansowy, głęboko, mistycznie może być. <clears throat> Zobaczymy, co się w energiach zadziewa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną. Za to, że mam dla kogo robić czytania, za to, że nas jest coraz więcej. I są osoby zarówno z Polski, jak i spoza kraju, mieszkające poza naszym krajem. Także wszystkich witam serdecznie. No i oczywiście trzymam cały czas kciuki za Dolny Śląsk. Słuchajcie, czytanie jest ogólne. Takie szybciutkie, żeby się rozeznać w energii. Mam karty wyjęte z wyroczni zwierząt. Pierwsze to jest niedźwiedź, który mówi o braniu sobie wolnego, braniu odpoczynku, robieniu odpoczynku i być może ten czas się kończy, bo to jest w sferze co było, co odchodzi, co mija. Także mija czas jakiegoś odpoczynku. Mija czas przerwy, bo być może właśnie był ten czas pomiędzy. Te stania w jakby takim rozkroku, to jest Fleming akurat, w pozycji odwróconej <clears throat> i nie można było ruszyć. Może jeszcze ten czas jest, tak, że mamy ten brak zdecydowania. I to też ryby są takie mało zdecydowane niekiedy nie mogą podjąć decyzji. I może to był ten taki czas, to się przetrawia, to się transformuje, to się tak przegryza. Dla niektórych oczywiście wiem, w tarocie i w energiach, no czas jest płynny. Tarota zaraz sobie użyjemy. Co teraz jest? Karta osy mówi o tym, że życie potrafi ugryźć, tak, urządlić i że to może nawet zaboleć i może na chwilę obecną nie dostrzegamy, co to ma na celu, tak? I czasami jak spojrzymy wstecz na nasze życie, to się cieszymy, że pewne rzeczy się nie wydarzyły, to co manifestowaliśmy, to co afirmowaliśmy i mieliśmy żal, że pewne rzeczy się nie wydarzyły. To, co chcieliśmy, żeby się spełniło, najprostszym językiem, się po prostu nie wydarzyło, nie spełniło się i czasami, nie mówię, że zawsze, ale Cieszymy się, że czegoś chcieliśmy, a to się nie wydarzyło, albo że tego nie otrzymaliśmy, że coś się nie stało, tak? Bo życie ma inny plan i wie, co jest lepsze. I pewne sytuacje, wydarzenia w tej chwili, które bardzo bolą, które mogą być niekomfortowe, niesprzyjające, mają jakiś wyższy cel, tak? Coś więcej. I być może teraz patrzymy na coś negatywnie, na nasze życie, na sytuację, coś, co dla nas jest bolesnego, trudnego i ciężkiego. Za jakiś czas, z perspektywy lat, miesięcy, dni, tygodni, spojrzymy na to zupełnie, zupełnie inaczej, jako naukę, jako wyciągnięcie nauki. Co przychodzi? Przychodzi ten biały kruk, który mówi zaufaj w magię, który mówi dostrzeż magię, niespotykane, specyficzne rzeczy, synchronizację wokół, rzeczy niezwykłe, nietypowe, że magia jest właśnie dookoła, że jest wszędzie wokół nas i trzeba tylko w to uwierzyć, że rzeczy się dzieją w jakimś celu, spotykamy też pewnych ludzi w jakimś celu, sytuacje się wydarzają, które są dla nas w jakiś sposób magiczne, czy też ludzie są magiczni, ale potrzeba jest dostrzec to, tak? Że czasami pojawiają się na naszej drodze ludzie, my szukamy czegoś według nas, na coś się kierunkujemy, na coś się nastawiamy, a pomijamy rzeczy, sytuacje ludzi, którzy się pojawiają na naszej drodze, których świat nam zsyła, <clears throat> bo my mamy zupełnie inne wyobrażenie i przez to czasami odpuszczamy pewnych ludzi, sytuacje, pewne rzeczy, które są nam przeznaczone, ale my to omijamy, my się odwracamy, jak w karcie czterech kielichów, tak? Przychodzi dar, ale my cały czas na przykład patrzymy w inną stronę i nie chcemy dostrzec tych darów. Więc tu jest też taka uważność przychodzi i przychodzą te niezwykłe rzeczy, przychodzą w jakiś sposób nagrody, jakieś coś dobrego, coś niezwykłego, coś niespotykanego. Tylko potrzeba jest dostrzec to, umiejętność spojrzenia inaczej na świat, na życie z innej perspektywy, bo być może tych białych kruków było wcześniej więcej, a my tego nie dostrzegaliśmy. Dlatego tu jest takie przebudzenie się z zimowego snu, z tej przerwy, powstanie, co już odchodzi, bo być może było właśnie transformowanie, przerabianie w takiej hibernacji, I teraz dla niektórych jest coś bolesnego. Być może po tym przebudzeniu się widzimy, ile rzeczy się wydarzyło nie tak, albo ile rzeczy odpuściliśmy, których może nie powinniśmy odpuszczać, albo których też nie odpuściliśmy i cały czas trzymamy się. Ale przyjdzie to takie objawienie, ten biały kruk właśnie, który będzie symbolem czegoś nowego, jakiejś nowej przyszłości, nowej ery, nowego życia, nowego świata, nowego patrzenia na świat, na ludzi, na kontakty międzyludzkie. Dostrzeżmy to też między sobą, tak? Dostrzeżmy też ludzi, którzy są takimi białymi krukami, którzy stają na naszej drodze, a my ich po prostu omijamy, nie dostrzegamy, cały czas kierując się na coś wielkiego. A cała magia może być właśnie w tych małych rzeczach, w tych drobnych sytuacjach, w codzienności, co nie znaczy, że niezwykłe rzeczy, takie wielkie, też się nie zdarzają i też mogą być właśnie takimi białymi krukami. Ale najczęściej jest to w tej takiej codzienności, w takim uśmiechu dziecka, w tym, że o, właśnie <laughs> wstało słońce i pięknie świeci. No więc każdy ma inne te sytuacje, tylko nauczmy się tym cieszyć. Dobrze, słuchajcie, jedziemy z tarotem. Tak, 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 tak szybciutko. Co chce nam powiedzieć? Dzisiaj wstałam oczywiście jak zwykle, ale wszystkich wyekspediowałam szybko <laughs> do szkół, pracy i tak dalej, żeby móc dla Was zrobić to czytanie, bo wcześniej nie miałam naprawdę czasu. A jest fajny, fajny czas, piękne słońce i piękna energia. Zobaczymy, chociaż dla mnie pełnia jest zazwyczaj i już to czuję od 2 dni, no, pełna głębi przemyśleń. Ciężko przeżywam pełnię. Dobrze. To było? Ból serca, strata, rozdrażnienie. Ja chcę powiedzieć <laughs> rozwałka, rozpad. Rozpad, zdrada. Tu było być może odpoczywanie, bo daliście sobie ten czas na uzdrowienie, tak? Pewnych ran, złamań, które nas dotknęły, które były z nami. Czas na uleczenie tego. I no, być może teraz patrząc z perspektywy czasu, widzicie te właśnie rany, to, że w jakiś sposób też przerwa, która była, mogła być też tą przerwą raniącą, ale była potrzebna, żeby to w sobie przerobić.
Jeszcze jedną weźmiemy. Czas odpuszczenia, tak? Poczucia bycia w samotności się zamknęliśmy, zahibernowaliśmy. Ale pojawia się właśnie to 8 buław, które mówi, jeżeli jeszcze z tego nie wyszliście, jeszcze się nie obudziliście, to to już następuje. <clears throat> Wyjście z tego właśnie zapętlenia się w żalu, w smutku, w tęsknocie, w osamotnieniu, w takim właśnie bólu głowy, niewidzeniu perspektyw. Trzeba się z tego budzić, z takiego właśnie zahibernowanego, ciemnego snu, takiego koszmaru. I ta karta mówi koniec tej przerwy, koniec tego siedzenia w tym i świat idzie do przodu i my też musimy razem z nim ruszyć, więc tu jest takie wyruszanie, komunikacja. Komunikacja też samemu ze sobą, samego ze sobą, która może być jeszcze oczywiście zakłócana, ale ja widzę tu konkretny cel. Mam tego dosyć, dosyć tej przerwy, tego zamknięcia, tego nic nie robienia, siedzenia. To nie musi być takie nic nie robienie, że faktycznie fizycznie nic nie robię, tylko nie robię nic z sobą, nie idę do przodu. Tu jest decyzja o wyjściu do przodu i ta pełnia będzie Was wypychać też. Mogą się pojawiać takie stany niezdecydowania, wahania się, czy na pewno dobrze wybrałem. Ale cel jest konkretny. Więc wychodzimy z zastoju, żeby coś zmienić, żeby wprowadzić coś nowego do naszego życia. Być może, żeby się z kimś skomunikować, ale też samemu ze sobą, ze swoim żalem, swoją ciemną stroną, ze swoim strachem, z zazdrością, z takim poczuciem straty, poczuciem bycia wykorzystanym, gdzie przez ten czas się otulaliśmy, jakby ten plasterek zaklejaliśmy i mówiliśmy, że już nigdy więcej czegoś nie zrobię, już nigdy więcej w coś nie wejdę, już więcej nigdy się nie odważę, a teraz wychodzicie z tej energii, tak? Wreszcie otwieracie się na świat, jednak jestem gotowa <laughs> żyć dalej, tak? Doświadczać, eksplorować. Otwierać się też na uczucia, na miłość. Chociaż bywało różnie i ta pełnia może właśnie to jak najbardziej wyciągać. To, co teraz. Równowaga, tak. Trzeba utrzymać równowagę. Jeżeli są trudności, są problemy, trzeba być tu stabilnym. Nauka utrzymywania tej jednej wizji, stabilności, bo tu jest właśnie, może być to chwianie się, tak, czy na pewno dobrze, dobre decyzje podjęłam, czy ja podołam, czy pokonam te trudności, bo coś dało mi kopniaka, być może życie dało mi kopniaka, a teraz trzeba to ustabilizować.
Dlatego jest pokazane na horyzoncie tak i wspominanie czegoś, co było. Patrzenie wstecz właśnie na jakieś rany, żale, patrzenie z perspektywy na to, jak zostaliśmy poturbowani, ale wyciąganie wniosków, konsekwencji. Może być takie zastanowienie, dlaczego ja, dlaczego tyle straciłam, straciłem. I tu jest, tak jak mówiłam, tu jest, myślałam o czwórce kielichów, a tu akurat pojawiło się więcej, pojawia się piątka kielichów. Oprócz zastoju to jest ten żal, ten smutek i niemożność dostrzeżenia, że tam jest coś innego, że mam te dwa kielichy, czyli miłość do siebie, komunikację ze sobą, że może przyjść coś tu pięknego, jak najbardziej, więc jak najbardziej góra mówi, że trzeba się tu ustabilizować w tych emocjach, które są rozchwiane, które to w tym, co mnie boli, co aktualnie dla niektórych życie ciężkiego przynosi, co wywodzi się z przeszłości, odwrócić się od tej przeszłości już trzeba to zakończyć, bo to jest teraz, wiecie, zawsze można sobie powiedzieć, to też minie, bo nic nie trwa wiecznie, tak? Ani szczęście nie trwa wiecznie, ani smutek, żal, jeżeli my będziemy się w nim zagłębiać, to będziemy tak się nakręcać, zapętlać w tym i nic pożytecznego nam to nie przyniesie. Dlatego trzeba odwrócić się od tego. Nie ma innego wyboru. Jeżeli nie możemy zrobić tego sami, potrzebny nam jest terapeuta, potrzebna jest osoba, która nas z tego wyprowadzi. Ale nic nie da nam żałowanie, biczowanie się, cały czas patrzenie wstecz. To wymaga czasu, ale energii oczywiście i dla niektórych no, jak najbardziej pomocy z innej strony, żeby wyjść z tego. Dlatego pojawia się też ten biały kruk. Może to być osoba, która poda Wam rękę, a może być to też, no i znów się pojawiło, tym razem 5 denarów w braku. Może to być sytuacja też, która wyciągnie Was. No i mamy teraz ciężką sytuację, oczywiście powodzi. O czym nam tu świat mówi, zobaczymy później, tak? Ale bardzo dużo ludzi w tej sytuacji się jednoczy, wspiera. I dostrzeżmy też to, że potrafimy być razem, tak? Potrafimy pomagać, potrafimy w trudnych chwilach pokazywać swoje serce, podawać rękę. Na różne sposoby wsparcie może być i psychiczne, i rzeczywiście materialne, fizyczne, bo tu jest brak, piątka, żal, smutek, załamanie, brak nadziei, brak perspektyw i piątka denarów mówi tak samo o stratach finansowych, o braku, nie wiem co zrobię dalej, tak? Ale pojawia się królowa buław, która mówi, nie poddaję się, idę do przodu. Tak łatwo nie dam się pokonać, tak? I pokonuje te przeszkody, problemy. Królowa buław naprawdę potrafi iść po trupach w tej najgorszej wersji.
A w tej takiej pozytywnej jest bardzo odważną, silną kobietą, silną energią żeńską, która będzie walczyć do końca o siebie, o swoje dzieci, o swój dom, o swoją rodzinę, o swoje bezpieczeństwo, o stabilizację, tak? I żeby zawsze iść do przodu. Więc tu jest niepoddawanie się, niepoddawanie się, ustabilizowanie tych ciężkich emocji, bo przychodzi jakaś nowa możliwość, nauka. Zobaczymy tego białego kruka. Dobra nadzieja. I nowy początek. Tu jakieś oczyszczenie i nowy początek, słuchajcie. Rozliczenie. Rozliczenie samą ze sobą, z innymi być może. Sprawiedliwość jakaś. Wyrównanie. O, i karta mi spadła. Ostatnio na kartę. Te karty mi wyskakują same. I pojawił się świat, słuchajcie. Jeden cykl jest koniec i początek. Jeden cykl się zamyka, a drugi się otwiera. Ten biały kruk mówi nam o nowym początku czegoś, o niezwykłych rzeczach, o synchronizacjach, o skojarzeniach. Nowy wędrowiec rozpoczyna nową drogę, więc wchodzimy w zupełnie nowy etap. Kończy się cykl. Być może świat, jaki widzieliśmy, albo z perspektywy, z jakiej patrzyliśmy na świat do tej pory, pojawiają się nowe możliwości, nowe przyjaźnie, nowi ludzie, nowa wędrówka, nowy początek, zdobywanie nowych doświadczeń na nowych płaszczyznach, na nowych etapach życia, bo już coś mamy za sobą. Teraz tylko trzeba przetransformować te negatywne emocje, negatywne doświadczenia w jakiś pozytyw, wyciągnąć wnioski i iść dalej, rozwijać się, bo nowy cykl, stary cykl się domyka i otwiera się coś nowego i pojawia się miłość, zobaczcie. Emocje. Te emocje mogą być szarpane na razie jeszcze, ale w gruncie rzeczy pojawi się ciepło, radość, współpraca, miłość, uprzejmość, podanie ręki właśnie, otulenie. Aniołek, no może ja aniołek, ale to jest gołąbek pokoju i zwycięstwo. Zwrot w sytuacji, nowy rozdział, nowy rozdział, nowy początek. Być może ciężko było i tu, tak jak mówię, to się domyka, więc jeszcze może być ciężko, ale tu jest tworzenie nowej rzeczywistości, wychodzenie z tego ciężkości, być może odpowiedzialności, która została w jakiś sposób na nas narzucona, może dokończenia jakichś procesów karmicznych, rodowych, sytuacji z przeszłości i ruszenie do przodu. I zobaczymy sobie z naszych szósty zmysł biegaczy, co tu. No one się tak dziwnie tasują, bo one się bardzo elektryzują, te karty są powlekane. O.
Teraz idzie, ok. Otocz się światłem i to jest ta pozytywna energia. I może ten anioł w jakiś sposób, zobaczcie, sprawdźcie swoich przewodników duchowych, tak? Może macie jakiegoś anioła, który jest waszym przewodnikiem duchowym. Może musicie z nim porozmawiać. Może ma wam coś do przekazania. O! No szaleństwo normalnie. Bądź wdzięczny. Być może w jakiś sposób za to, co odchodzi i za to, co przychodzi, bo przychodzą nowe cuda. Za doświadczenia, które zdobyliście i za to, co nowego przychodzi. Za ludzi, którzy być może pojawią się w waszym życiu. Oczywiście tych pozytywnych. I uziemienie. Tak, i to jest bardzo potrzebne w tej właśnie, tak jak mówiłam, pełni, która jest rozchwiana. Może powodować, że nasze emocje będą skakały z lewa na prawo, z rozpaczy w zachwyt i trudno będzie to ustabilizować, dlatego pojawiła się sprawiedliwość, czyli stajemy jasno, twardo na nogach i to jest to uziemienie. Może potrzebny jest właśnie spacer, dla każdego coś innego, ale stanięcie twardo na ziemi nogami i spojrzenie prawdzie w oczy, na rzeczywistość bez używania emocji, tak? Może to być trudne, ale jest taka konieczność spojrzenia obiektywnie. Co można zrobić, jak można zadziałać, no i zabrać się do pracy, tak? Szukaj odosobnienia, bo być może trzeba pomedytować, pomyśleć, zastanowić się, jaką obrać, jaki kierunek, w którą stronę, tak? W którą stronę pójść, trzeba się nad tym konkretnie zastanowić i podjąć konkretne decyzje i konkretne rozwiązania. Być może trzeba się kogoś poradzić, czasami może trzeba skonsultować się z urzędnikiem na chwilę obecną, z osobą prawną, osobą, która, to tak już przyciemnię, która zna się na rzeczy, która może nam doradzić dokładnie, jak rozwiązać dany problem, daną sytuację. Albo, tak jak mówiłam, jeżeli bardzo rozchwiane są te emocje i tu mamy problem właśnie ze stabilnością emocjonalną, udać się do osoby, która zna się na rzeczy, tak, która może nam pomóc, udać się do psychologa, terapeuty i tak dalej. Ale jesteśmy prowadzeni do nowego cyklu. Weszłam w takie codzienność, ale widocznie tak byłam, miałam wam to powiedzieć. Wielu ludzi nigdy nie pozna prawdziwego, a zarazem banalnie prostego sensu życia, jakim jest nauczyć się nim cieszyć. No proszę. Czas nigdy nie jest stracony. Zawsze cię czegoś uczy. Nawet wtedy, gdy poświęciłeś go czemuś, w co niesłusznie wierzyłeś. I to jest właśnie takie wychodzenie z tej przeszłości, być może ze starych przekonań, uwarunkowań jakichś. Być może to tak właśnie było, że było to narzucone przez rodzinę, przeszłość, pokolenia. Każdy ma inną sytuację, ale chodzi o to, żeby to dostrzec i po prostu zostawić, co nie jest nasze i iść w nową stronę.
Nowe doświadczenia, nowa nadzieja, nowy okres w życiu, nowy etap, cykl. Jakkolwiek to nazwiecie, nowa podróż się rozpoczyna. Dla kogoś mogą być podróże zagraniczne, tak? Ale rozpoczyna się nowy cykl i to od nas zależy, jak my ten cykl rozpoczniemy i jak dalej on się potoczy. Zawsze będą upadki, wzloty, ale dostrzegajmy tę naukę i tą radość, bo tak jak mówią, gwarantowane mamy przykrości, tak, smutek, stratę i żal i ciężar. To wszystko jest gwarantowane, tak? My radości życia musimy się nauczyć, a całą resztę to mamy jak w banku. <laughs> Także uczmy się cieszyć z życia i brać to, co najlepsze. Ok, to tyle na to szybkie, ranne czytanie. Mam nadzieję, że nie aż takie ciężkie. No ale co miałam powiedzieć, to musiałam powiedzieć oczywiście. Życzę Wam przemiłego dnia, ciepłego, żeby słońce wszystko osuszało. I co? Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Jeżeli potrzebujecie kontaktu, w opisie filmu jest do mnie mail duszydroga@gmail.com. Jeżeli chcecie mnie wspierać, to w opisie filmu jest też link do buycoffe.to i możecie mi postawić kawkę od rana. Ja coś czuję, że przyjdę do pracy i kawa będzie. <laughs> Dobra, to takie pół żartem, pół serio. No i co, żegnam się z Wami już teraz chyba naprawdę do zobaczenia w czytaniach miesięcznych. Okej, pa, pa, buziaki.